Który diadem z poniższych jest prawdziwym diademem z Sage? Ile ammo ma łącznie Shorty? Na jakiej mapie znajduje się takie graffiti? Jakie jest prawdziwe imię i nazwisko ISO? Witaj w Valoturnieju, czyli teleturnieju wiedzy o Valorancie. Powiedz może jeszcze dwa słowa o sobie.
Nazywam się Krystian, z zawodu jestem dziennikarzem, a pracuję obecnie menadżersko przy naszych valorantowych ligach w regionie Europy Środkowo-Wschodniej i jestem handlarzem na Ace Gear.
Jaką broń mają boty na strzelnicy?
No wydaje mi się tak z bomby, że Classic, nie? Ale czy to jest, kurde, teraz dobra <laughs> odpowiedź, to nie jestem pewien, nie? Classic albo Goats. No na pewno nie trzymałem Szeryfa albo Frenzy, bo to było dziwne, więc jakby te dwie odpowiedzi sobie mogę odrzucić z bomby. Ja się nie rozgrzewam, ja zawsze idę na żywioł, więc na tej strzelnicy to padłem z diamentu dzisiaj.
I jaka ranga obecnie?
Wstępnie Classic, wydaje mi się.
Podpowiem ci, że jest parę osób, którym udało się odpaść na pierwszym pytaniu i nie będziesz pierwszy, jeżeli teraz odpadniesz.
<laughs> To będę ja. To będzie Classic na 100%. Chcę, żebyś definitywnie zaznaczyła odpowiedź A. Classic.
Okej, w takim razie zaznaczamy i uwaga, będziemy sprawdzać, czy broń, którą mają boty na strzelnicy, to jest klasyk. Terpowi się tak wydaje, ale oczywiście, że wydaje mu się prawidłowo, gratulacje. Oczywiście, że tak.
Się nadawała mega do w ogóle prowadzenia tych milionerów, bo Hubert Urbański to już jest taki stary cap, nie? I on tak od niechcenia widać, że wszystko to robi, a ty byś tam powiedział, że tak, na pewno Warszawa jest stolicą Polski? Na pewno?
<laughs> Jaka jest twoja ulubiona mapa?
Jesteś kurwa pewny? Do oglądania Lotus, a do grania chyba też Lotus.
Ile jest map, na których znajdują się linki?
No to Lotus na pewno, Fracture wiadomo, na pewno jest na Splicie też Tyrolka, na Iceboxie jest Tyrolka, Breeze nie ma, Ascent nie ma, Bind nie ma, a jakich mapach jeszcze nie pamiętam?
Dużo oglądasz tego Valoranta?
No tak, dużo oglądam. <laughs> Sunset dwa razy w życiu widziałem, ale tak na pierwsze oko mi się nie kojarzy, żeby tam była Tyrolka. Ej, chwila! Jest Tyrolka na ten mostek taki, dobra. Pearl jeszcze jest. Chwila na Pearlu? Chyba nie. Wszystkie mapy w ogóle wymieniłem? Chwila. <laughs> 9 map jest w Valorancie? Tak, czyli 5. To ja zaznaczam D.
Wstępnie zaznaczam odpowiedź D, ale radzę jeszcze się zastanowić.
<laughs> No nie. A Heaven! Boże, 10 map jest. Ale na Heavenie nie ma. No to 5, 5, 5.
W takim razie zaznaczam odpowiedź 5 i uwaga, będę sprawdzać, czy była to prawidłowa odpowiedź. Była to oczywiście odpowiedź 5, gratulacje, była to odpowiedź 5.
Ja...
Powiem ci, że moment, w którym tak z pewnością siebie powiedziałeś, że to nie jest Breeze, u mnie na czacie poszła taka beka z ciebie, że to koniec. Ty nam mówisz, że trochę grasz na Sage.
Ostatnio rzadziej, ale jak wyszedł Valorant, był taki moment, gdzie byłem tylko ardenciarą.
No to w takim razie pewnie wiesz, ile punktów ulta potrzeba, aby Sage naładowała swojego ulta.
Kurczę, no kiedyś było 7 na pewno, ale czy jest dalej 7? Przez ostatni rok było tyle tych zmian, nie, że Breach ma teraz chyba tam, nie wiem, 50 tych <laughs> punktów do Ultimate'a. Kurde, może Sage też dali 8. Czat mnie stroluje, więc nie wezmę koła.
Nie no, no niekoniecznie, może odpowiedzą dobrze.
No muszę strzelić, wydaje mi się. Jakbym wziął 50 na 50, to mi pewnie zostawisz <laughs> 7 i 8, nie?
Jest taka szansa.
<laughs> Dobra, mi się wydaje, że 8 to ma Breach i Sowa, a Sage będzie miała 7. Spróbujemy szczęścia.
Zaznaczam wstępnie 7 i zastanów się jeszcze. Może ci coś przyjdzie do głowy.
No jedyne, co mi siedzi w głowie, to że no właśnie zmieniali te ulty teraz w tym roku. Bardzo dużo tych ultów zmieniali, bo i Sowie się dostało po dupie, i Breachowi się dostało po dupie. Phoenix chyba akurat ma cały czas bardzo mało do tego ulta na przykład. Też dużo kosztuje Lockdown, Killjoy. Kurde, może Sage też, no bo to też jest kurde taki ult, ale nie wiem, czy to też jest jakaś logika. Dobra, to zmieńmy na to 8. Jakby nie mam pojęcia, nie? Ale i Viper, i Breach, i Sowa, i Killjoy dostali te zmiany. Brimstone chyba też. To może i Sage, kurde. Dobra, niech będzie to 8.
Okej, definitywnie 8.
Niech będzie to 8. Tak.
Dobrze, w takim razie 7 miała jeszcze do niedawna, ale teraz ma już 8.
Jest!
Gratulacje! No nie wiem, coś cię tknęło i zmieniłeś. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Pewnie będziesz wiedział, ile jest rang aktualnie w trybie rankingowym, razem z tymi podrangami, czyli jeżeli liczymy na przykład Silvera 1, 2 i 3, liczą się jako 3 różne rangi. Mhm.
No są tak, 3 rangi w Ironie, 3 rangi w brązie, 3 rangi w silverze, 3 w goldzie, 3 w platynie, czyli to jest 15, 3 w diamencie, 3 w ascendancie, 3 w immortalu i radiant, czyli 15 plus 9 to jest 24 i radiant. To jest odpowiedź 25, czy jestem aż tak zły z matmy?
<laughs>
Myślałem, że kurde będzie, nie wiem, z funkcji coś trzeba wyliczyć, na szczęście <laughs> dodawanie jeszcze mi jakoś szło.
No dobrze, w takim razie mówisz, że odpowiedź C, tak?
Tak.
Dobrze, zaznaczam odpowiedź C.
Tutaj odpowiedź.
Czy to jest twoja definitywna odpowiedź? Czy na pewno się nie pomyliłeś?
Nie, definitywnie odpowiedź C.
Oczywiście, że tak. Gratulacje, była to dobra odpowiedź. To było dosyć łatwe pytanie. Rank jest dokładnie tyle, dobrze to policzyłeś. Jak dużo kasy wydajesz na Valoranta?
Za dużo. Patrzyłem ostatni raz, jak było już ponad dychę.
O kurczę, to ja myślałam, że moje dwa koła to jest dużo.
No. Jak była beta, to było coś takiego, że jak kupowałeś punkty, to dostawałeś 50% chyba więcej, jak wyjdzie już oficjalna wersja gry.
A, no.
I ja wtedy pamiętam, że wziąłem wypłatę z Weszło, 3 koła i wsadziłem 3 koła, nie? Z bomby.
Ile kosztuje najtańsza kosa w Valorancie możliwa do zakupienia w normalnym sklepie?
Ło.
Oczywiście mamy tutaj na myśli Valorant Pointsy.
Kurde, no nie mam pojęcia, <laughs> jakby oczywiście. To jest pewnie jakiś Smite Knife, coś takiego.
Dobrze, trafiłeś. Mogę ci podpowiedzieć, że tak, że Smite Knife jest jedną, właśnie jest kilka tych kos i Smite jest jedną z najtańszych.
Zawsze... A?
Znam jedną osobę, która kupiła sobie tego Smite Knife'a, bo nieironicznie się jej podobało i długo grała tylko Smite Knife'em. Gruba mrówa grała długo, mój czat może kojarzyć.
Ciekawe, ale... Mi się wydaje, że to będzie poniżej 2 koła, nie? Że jakby to będzie albo A, albo B. Tak mi się wydaje.
Masz rację, wydaje ci się.
Kusi mnie też jakby to strzelić, bo zakładam, że będą trudniejsze pytania, ale tak na logikę mi się wydaje, że poniżej 2000, nie? Że jeżeli to już jest najtańsza kosa w grze, a za 2500 już są takie niezłe kosy chyba. Mam taką kosę, która nie jest z tych takich najdroższych, a mi się bardzo podoba i nią często gram. To się nazywa chyba jakoś Katrina czy coś takiego. To było z tej takiej kolekcji ala meksykańskiej Ja spróbuję jeszcze bez koła ratunkowego. Trudno.
Mhm, dobra.
I wezmę B. No nie wiem, bardziej mi się wydaje to 1750 i definitywnie.
Definitywnie.
Tak.
W ogóle zapomniałam powiedzieć, że przecież już masz jednego gwarantowanego gift suba. Przegapiłam to, tak pięknie biegłeś.
Właśnie, ja już mam profit.
W takim razie sprawdźmy, czy najtańsza kosa w Valorant, jak już wiemy, jest to m.in. Smite albo Lux Knife. Czy ona kosztuje
O, ja mam Lux Knife, ale nie pamiętam, za ile go kupiłem.
Luxa? W takim razie kupiłeś za 1750. Gratulacje, oczywiście, że tak.
Jest, Boże.
Będzie pytanie troszeczkę z lore, to jest pytanie już ode mnie. Jakie jest prawdziwe imię i nazwisko ISO? Żadnych z tego imienia i nazwiska nie zmyśliłam. Niektórzy są politykami, niektórzy są piosenkarzami, niektórzy są aktorami i to z różnych krajów Azji, ale jeden z nich jest agentem w Valorant.
Ja, niech będzie, zaufam widzom. Mam nadzieję, że nie zrobiliście mnie w wała. Poproszę ankietę na czacie.
No dobrze, w takim razie ja już zaznaczam odpowiedź A. Ciekawe, czy coś jeszcze coś zmieni, raczej nie.
A ja nie mogę i tak już odpowiedzieć inaczej, nie?
Nie, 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 nie. Tak jak zagłosowali ankietowani, tak będziemy musieli wybrać.
Okej.
Czy Lee Zhao Yu to jest rzeczywiście imię i nazwisko ISO? Oczywiście, że jest to prawdziwe imię i nazwisko, nikt cię nie strollował, wszyscy grzecznie zagłosowali. Jakbyś tak chciał wiedzieć w ramach ciekawostki, Lee Myung-bak to jakiś koreański polityk, Lee Yoo-hun to chińska piosenkarka, a Yui Aragaki to japońska aktorka. Czy może posiadasz Riot Gun Buddy?
Tak, posiadam.
O, no to mamy tutaj prawdziwego.
I rozdaję oczywiście na Instagramie TerpGG, wystarczy followować.
<laughs> To jeżeli rozdajesz, to będziesz dokładnie wiedział, jak nazywa się po polsku przywieszka znana jako Riot Gun Buddy. Mówiłeś, że grasz po polsku, że jesteś Polakiem patriotą, tak mówiłeś w krótkim wywiadzie, więc na pewno wiesz, jak ta przywieszka, którą codziennie rozdajesz na Instagramie, się nazywa.
Kurde, na pewno to nie jest przywieszka Riot.
Może pamiętasz, jak to się nazywa po angielsku, bo ogólnie Riot Gun Buddy to nie jest.
To się nazywa Fist Bump Buddy, nie? Po angielsku.
No, nie mogę ci powiedzieć, ale no na pewno nie nazywa się Riot Gun Buddy.
A, no, no, no.
<laughs>
No tak, to się nazywa Fist Bump Buddy. No to nie będzie piątka, to nie będzie przywieszka Riot, ani kumpel, no żółwik chyba po prostu. Ale na pewno?
Tak by się nazywała Riotowa przywieszka? Żółwik?
No bo Fist Bump, no to jest żółwik, nie? No to...
Czyli mam zaznaczyć odpowiedź C żółwik, tak?
Ale jeszcze nie definitywnie.
Okej.
<laughs> Zastanowię się chwilę.
Dobrze, to wstępnie zaznaczę, żeby ci się już świeciło na żółto.
Bo też ten kumpel Riot, ale nie kumpel Riot, no gdzie kumpel Riot? Nie, no to musi być żółwik. Skoro jest fist bump po angielsku, no to...
No wiesz, to nie zawsze jest tak tłumaczone jednoznacznie generalnie.
Ja wiem, ale piątka by nie miała sensu, no bo piątka nie wygląda tak. Przywieszka Riot to wiecie, jakby decydował o nazewnictwie przywieszek taki stary cap z korporacji, nie? I on siedzi, pije 15. kawę i mówi tak, ej, nazwijmy to przywieszka Riot, to jest zajebisty pomysł moim zdaniem.
Ja mam wrażenie, że niektóre nazwy właśnie taki człowiek daje w Valorancie generalnie, więc nie wiem.
No. <laughs> Moim zdaniem to będzie ten żółwik po prostu, no.
Definitywnie.
Jakby tak, definitywnie.
Jako osoba, która otwarcie mówi o rozdawaniu na Instagramie Riot Gun Buddy. Byłoby bardzo słabo, gdybyś źle odpowiedział i nie wiedział, jak się nazywają. Ale chyba rzeczywiście warto wpaść na tego twojego Instagrama, ponieważ odpowiedziałeś prawidłowo i w ogóle nie miałeś z tym problemu, a myślałam, że może właśnie to będzie coś, na czym się wywalisz.
Tu się ma.
Kurczę, za łatwo ci idzie, powiem ci. Kolejne pytanie będzie dotyczyło już spostrzegawczości, czyli w sumie zaczyna się trudne. Teraz gramy o kolejnego gifta. Let's go. Na jakiej mapie znajduje się takie graffiti? O, jest to graffiti. Gdzie znajdziemy graffiti takiej, nie wiem, dla mnie dupy?
Ja to narysowałem na ławce w szkole.
Widzisz, narysowałeś to i po prostu byłeś tak potężnym zawodnikiem, że uznali, że przeniosą to do gry.
Wow.
No zaczynają się już trudne pytania ogólnie.
Nie wiem, próbuję sobie, bo oczywiście nie wiem, jakby tak dla odmiany. Próbuję sobie jakby tę ścianę zobrazować gdzieś. Taka szara ściana, kurde no. Jak wygląda Sunset? Kurde, ja za mało Sunset grałem. No raczej nie Lotus. Na Lotusie nie ma, w sensie i Lotusa dużo trafiałem ostatnio i wydaje mi się, że takie gówno bym zauważył, nie? To jest taka sztuka na zasadzie, jak miałem 12 lat, to u nas w Kielcach był taki konkurs z Unii Europejskiej. Trzeba było zrobić w dowolnej formie plastycznej wizerunek tej Baba Jagi, nie? I nie wiem jakim cudem, ale zostałem wyznaczony w naszej klasie jako jedna z dwóch osób. Została wyznaczona taka Zuzia, która rzeczywiście była talentem plastycznym i ja, który ma dwie lewe ręce. Pojechałem na ten konkurs. Te dzieci tam tryhardują, wiecie, farby, coś tam. A ja tak, obiecali, że będzie piątka z zachowania, no to odbębnię i spieprzam na Metina. I paskudna była ta moja Baba Jaga. Wyglądała jak Baba Jaga, ale była przepaskudna. I kurwa, zgadnijcie, kto wygrał konkurs. No ja, i zostało to uargumentowane tak, że fantastycznie została oddana Żydota Baba Jagi w pięknej odsłonie, czy coś takiego zostało napisane, nie? Tak się na mnie wkurzyła ta Zuzia, że już się nigdy do mnie nie odezwała, nie? Jakby to była moja wina, że ja wygrałem ten konkurs. To jest taka sztuka, właśnie taka sztuka, jak moja Baba Jaga. Dobra, ja muszę wziąć koło jakieś tutaj. Podpowiedz mi może.
Okej, w takim razie koło ratunkowe podpowiedź prowadzącej właśnie znika. Taka dupa znajduje się tam, gdzie słońce nie dochodzi prawie, że.
<laughs> Okej. No dobrze, no czyli Sunset.
Chcesz zaznaczyć odpowiedź C? Jesteś pewien, że to o to chodzi?
Tak, lećmy z tym Sunsetem.
No i po mojej odpowiedzi, oczywiście, że tak. Oczywiście, że był to Sunset. A znajduje się tu, jak się schodzi z strony obrońców na site, to jest A. Ile kredytów kosztuje Ares?
Oh, no nie mam pojęcia. Jeżeli Bulldog kosztuje 2000, Odyn kosztuje 300 chyba, 3200, nie wiem. Ej, może to jest w sumie Odyn i na pół? Tak na logikę, skoro Odyn jest lepszym Aresem, to Ares może kosztować pół Odyna? Tylko nie jestem pewien, czy Odyn kosztuje 300 czy 3200. Dobra, na pewno nie 1700, to jest za dużo. Ja chyba pójdę za tą myślą, że pół Odyna, nie wiem, czy to tak zostało przemyślane przez devów jak przeze mnie, ale teraz tylko muszę się zastanowić dobrze, czy Odyn kosztuje 3100 czy 3200.
Widzę, że chyba ani Odynem, ani Aresem dużo nie grasz.
Jak Sową grałem przez chwilę, to tego Odyna kupowałem na Ascencie, nie?
No, tam się opłaca te.
Ale ja nie lubię, ja tubki lubię dawać Vandalem. Albo jak mam zły dzień, to Fantoma gram, bo tak mnie Wonder nauczył, żeby jak czuję, że mi nie siedzi aimowo, to żeby Fantomem pograć, wtedy siada aimowo. 1550 wydaje mi się.
Tak?
No tak. Odyn moim zdaniem, mi się wydaje, że Odyn kosztuje 300 i na pół 1550.
Pamiętaj, że możesz się jeszcze zastanowić. Dobra, czyli chcesz definitywnie odpowiedź A.
Tak, definitywnie odpowiedziałem, no.
W takim razie zostało mi polecone, aby sprawdzić, czy Ares kosztuje 1550 kredytów. Bardzo dobrze ci szło dzisiaj, przez cały ten dzień. I tym razem nie poszło ci dobrze, bo jest to odpowiedź B. 1600. Niestety, nie udało się, ale ogromne gratulacje dla ciebie. No i teraz masz dwa wybory, albo gramy jeszcze jednego suba i wykupujesz u mnie suba, albo po prostu gramy o nic, przelecimy tylko przez pytanka.
Nie no kurwa, gramy, nie?
Ile ammo ma łącznie Shorty? Chodzi po prostu o sumę tego, co ma w magazynkach.
10 ma. Ma 2 z bomby i masz 8.
Dużo grasz Shorty?
Nie.
<laughs> Szkoda.
<laughs>
Tym trudniej dla ciebie.
A kusiło mnie dzisiaj kupić w dogrywce shorty, to bym wiedział, no. Dobra, no na pewno nie 12, na pewno nie 6.
Okej.
No jedyne, nad czym się zastanawiam, to 10 i 8, nie? Pierwsza myśl to jest, że ma 2 załadowane, jak kupujesz, i ma 8 na reload.
Okej, właśnie sobie psujesz ewentualne 50 na 50.
To było...
A i tak dałam ci łatwe pytanie, bo czasami daję na przykład ile ammo ma łącznie Shorty i jakaś inna broń i trzeba jeszcze wtedy znać jednego i drugiego. A znasz moją litość.
O Jezu, to przesada to była, zdecydowanie.
<laughs>
Dobra, to zróbmy to 50 na 50, no może będziesz łaskawa.
No dobrze. No i uwaga, która odpowiedź z tych, które zostały, jest prawidłowa?
Uff, to 8 w takim razie.
Mówisz, że 8, tak? A przed chwilą byłeś przekonany, że 10. Co się stało?
<laughs> No nie ma już 10, więc teraz jestem przekonany, że 8. Ale to ciekawe, bo ja jestem przekonany, że żeby...
Zaznaczam odpowiedź B i sprawdzam odpowiedź.
O, no i...
Jest prawidłowa. Nie wiem, może kiedyś, kiedyś tak było. I don't know, tak szczerze.
Może.
Ale teraz jest 2 plus 6. Jako osoba, która często wysyła na czacie różyczki, mam nadzieję, że będziesz umiał odpowiedzieć na to pytanie. Jest ono specjalnie spersonalizowane pod ciebie. A pytanie brzmi, to jest już półfinałowe pytanie, więc jest trudne. Jak nazywa się ta przywieszka? Oczywiście w języku polskim, ponieważ powiedziałeś, że grasz po polsku.
Te.
<laughs> No i słucham, jakaś dedukcja, jakieś myśli, jak nazwałbyś, to już jest drugie pytanie o przywieszkę, bardzo przywieszkowy valoturniej się wylosował.
Nie wiem, to musi być czysty strzał chyba.
Mhm.
Imię Róży, świetna książka, czytałem, ale to raczej nie to. Róża Radianitu, Nie ma tutaj na tej przywieszce nic związanego z Radianitem chyba. Szczęśliwa róża czy nieśmiertelna róża? Bo ona jest w jakimś szkle, kamieniu? Nie wiem. Chyba D.
Dobrze, no to zaznaczę wstępnie D, skoro jesteś taki pewien.
<laughs> No tak, ja jestem tutaj na maksa pewny. No nie wiem, no róża jest w czymś zamknięta i tylko to mi podpowiada, ale...
Tak byś nazwał, jakbyś był Valorant Devem. Nieśmiertelna róża.
Nie, ja bym dał, tapujemy tutaj.
<laughs>
<laughs> Szczęśliwa róża takie zbyt normickie się wydaje po prostu chyba, nie? Że szczęśliwa róża, no zajebiście. Znowu ktoś to mega rozkminił. Mówię,
Pomyśl sobie, jak one brzmią po angielsku też, no nie? Może coś ci lepiej, jak sobie przetłumaczysz, może coś ci lepiej siądzie któraś nazwa.
nie mam pojęcia. Ja mam założoną tylko jedną przywieszkę na Fantoma, mam Gunbody założone i to tyle. Jakby tak to mnie to nie rajcuje. Dobra, niech będzie ta nieśmiertelna róża. Mam 33% szans, bo wydaje mi się, że imię róży to przesada by była, więc moim zdaniem mam 33% szans na celny strzał i to będzie odpowiedź D, no.
Dobrze, to zaznaczam odpowiedź D w takim razie. Ta przywieszka, która jest przywieszką z różyczką, w ogóle chyba jedyną przywieszką z różyczką w grze, bardzo ładna, dziewczyny często sobie przyklejają to na jakieś bronie, szczególnie jak grają na Sage, bo ładnie pasuje. Nazywa się po angielsku Immortal Rose. Czyli po polsku nieśmiertelna róża. Nie wiem, jak ty to wykminiłeś, nie miałeś prawa tego wiedzieć. Generalnie nie wiem, jak to zrobiłeś. Nie mam zielonego pojęcia. Przywieszka w grze nazywa się Nieśmiertelna Róża. Mój drogi, chcę ci powiedzieć, że idziemy w tym momencie do pytania finałowego. I pytanie finałowe numer 12 stoi przed nami otworem. Miejmy nadzieję, że tym bardziej przyjaznym. Z tego, co słyszałam, ty grasz trochę na Sage, teraz ostatnio mniej, ale nie, ale ogólnie grałeś, więc pytanie będzie dotyczyło Sage. Wczoraj, bodajże, jak byłam na streamie u Szalonego, to miałeś obawy co do tego, że będzie pytanie o jakieś paznokcie, o jakieś postaci. Nie będzie takiego pytania.
Ja.
Nie będzie takiego pytania.
Uff, dobra.
Ale pomyślałam sobie, że pewnie setki razy lokowałeś Sage grając w Valoranta w ekranie wyboru agenta. W takim razie na pewno przyglądałeś się uważnie jej postaci. Pytanie brzmi, który diadem z poniższych jest prawdziwym diademem z Sage? Przede wszystkim chodzi o to miejsce, gdzie jest znak zapytania na Sage, tak? I uwaga, mamy diademy. Mamy 4 diademy, jeden jest prawdziwy, wreszcie trochę mi pomogła sztuczna inteligencja, żeby wygenerować.
Taka pierwsza myśl to jest ten taki kryształ, co się świeci w prawym dolnym rogu. Ale Jezus, ja nawet nie wiedziałem, że ona ma jakiś diadem, nie? To jest...
Jest to pytanie finałowe. Zwykle pytanie finałowe jest tak trudne, że niemalże nie da się go zgadnąć. No i tak jest również dzisiaj. Co byś miał na diademie, gdybyś był Sage?
Kule. Serce to chyba nie, takie zbyt normickie, nie? Sage jest taką, to jest taka Chinka czy kulinka, co lubi ci rozwalić głowę, więc serce to...
A może właśnie serce, może jest uwuśna, albo może trójkącik i to jest jakiś przekaz przedprogrowy do innych.
Nie, no chyba nie, cholera, no.
Nie, kula to przesada, dobra. Nie mam już kół ratunkowych, więc ja mogę teraz odrzucić dwie rzeczy i odrzucam kulę i trójkąt. To mi się wydaje, w sensie nie, że zbyt oczywiste, tylko za proste aż nawet, nie? Ten kryształ, jedyne dlaczego on mi śmierdzi, że jako jedyny jest, wiesz, pokolorowany, nie? A reszta jest taka transparentna. Dobra, kryształ.
Kryształ, czyli gwiazdka. Powiedz D.
Tak.
Gwiazdka, kryształ.
Tyle razy lokowałem te ardenciary i nigdy w życiu nie zwróciłem na to uwagi.
No, bo pewnie nikt normalny by nigdy nie zwrócił na to uwagi.
Niech będzie ten kryształ, definitywnie.
Mogę ci powiedzieć, że nie jest to kółeczko. Kółeczko zrobiło AI. I nie był to również trójkącik, który ja też wymyśliłam. Ale nie było to również gwiazdka, czyli kryształ. Było to serduszko. Mój drogi, gratulacje, ale niestety na finałowym pytaniu poległeś, ale tak naprawdę to pytanie było bardzo, bardzo trudne.